Zbudowaliśmy to cudeńko, jakie to wielkie, zobaczcie, jak to jest naprawdę potężne i wystające potężnie ponad naszą planetę. Hej ekipa, witam was w staniu, witam was w Before We Leave. Kontynuujemy naszą przygodę na naszej pięknej planecie, która niestety po raz kolejny jest oblegana przez wielkiego kosmicznego wieloryba. Tak, dobrze słyszeliście, wieloryba. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, zapraszam was do odcinków poprzednich, jeszcze poprzednich i jeszcze, jeszcze poprzednich. Wszystkie informacje w prawym górnym rogu macie o tych odcinkach. Natomiast powiem wam, no to jest niestety to, że wieloryb przepuścił na nas kolejny atak znowu na planetę numer jeden. I patrzcie, i teraz tylko poszukiwać, gdzie ten dziad jest. No kurczę, ja go tu nie widzę. Z której strony on teraz będzie atakował? No, z której? O, patrzcie, jest, zbliża się. Kurczę, no nie. Jeszcze on się celuje wprost na tę pustynię. Tylko nie ten teren. Kurczę, tutaj mam bardzo cenne zasoby. Tutaj mam... No nie, w tym miejscu uderzysz. Nie możesz, nie niszcz mi tego. O. O. Posłuchał. Jednak nie zaatakował nam, ale biegun nam oberwał. Ojej, ojej. No nie, jak tak można, jak można nam niszczyć? Idź stąd, odpływaj stąd, nie przelatuj nam więcej. Kurczę, biegun nam zniszczy, kurczątko, no cała, cała okolica będzie naprawdę mega, mega ucierpiała. Ale póki co, najważniejsze, nie zniszczył nam terenów związanych z tutaj produkcją, więc póki co cieszyć się można, jak najbardziej tak, yy, trzeba się cieszyć, bo te tereny wręcz uchodzą za bardzo cenne, bo tu produkujemy jabłuszka, a my nie chcemy tego stracić przecież, prawda? Dobra, jak wygląda sytuacja z produkcją? Ogólnie wygląda to tak, że oni tutaj ciągle domagają się więcej mieszkań. Zresztą sami widzicie, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt na siedemdziesiąt siedem to jest bardzo, bardzo zły wynik. Natomiast, natomiast wiem, że tutaj będę musiał sporo kombinować i zobaczmy, jak to wygląda. A, biegun się odradza, to chociaż tyle, dobrze wiedzieć, że biegun się odradza. Natomiast on naprawdę tutaj mocno nam tutaj ten wieloryb jeszcze nie zaszkodził, ale wiem, że skoro uderzył najpierw jedynkę, później trójkę, teraz znowu jedynkę, to jestem pewny, że teraz uderzy na trójkę, więc wiecie co, lecimy tam i ogarniamy, jak tam wygląda na planecie numer trzy sytuacja, czy jesteśmy w stanie się tu obronić. Patrząc po tym, jak tutaj te tereny sobie trochę podsłaniałem, trochę tutaj mam fragment bieguna, tu mam jakąś technologię, która, słuchajcie, wygląda jak działo. Wygląda to i może by to było przydatne do obrony. Natomiast no na razie tego nie wiem, nie mogę tego jasno stwierdzić, dopóki nie skolonizuję tego terenu, a tego terenu nie mogę skolonizować, bo, bo, bo Bo nie mam jak, po prostu. Wiecie co, poczekajcie, tylko ustawię sobie kontrolkę pod tym, kontrol jeden, będę łatwiej mi tu operować. Fajnie, że na każdej planecie mogę sobie te same kontrolki ustawić, więc to jest bardzo wygodne. Statek kolonizacyjny, ile będzie mi kosztował? Właśnie, miałem sobie to zweryfikować. Kurczę, jaki drogi! Nie da rady, nie da rady, moi drodzy. W takim razie ja buduję sobie tą windę, zbudowałem sobie te punkty yy, do odstraszania, ale sądzę, że chyba jednak z nich zrezygnuję na rzecz tego, że ja tu sobie zrobię windę. I może uda mi się zbudować dzięki tej windzie, żeby ten potworek był zadowolony i na przykład rzadziej do nas przylatywał. I zbuduję sobie to w tym miejscu. Jak najbardziej tutaj sądzę, że to będzie naj-, najlepsze miejsce. Yy, więc tak jak powiedziałem, likwiduję na razie odstraszacze, bo może winda lepiej mi się opłaci w tym momencie. Zostawiłbym sobie ewentualnie jednego, a nie, dobra, yy, to może odstraszacze gdzie indziej dam. Póki co winda jest moim priorytetem. O, sprzątaczka idzie. <laughs> Jak to fajnie wygląda. Bąbelki, my-, mydliny, spoko. W takim razie czekamy, aż ogarną nam tutaj. Jak nam z ludźmi stoimy? Siedmiu bezrobotnych. No to jest nawet nie jest źle. Jak z tymi badaniami? Właśnie, miałem ogarniać badania. Chciałbym zrobić te apartamenty. sześćdziesiąt zielonych. Ja poproszę zielone punkty badań. No co wy? Ale chyba przywieźli nam te zielone punkty. Tak mi się wydawało. Mogło? Nie wiem. No poleciał już, więc ciężko stwierdzić. Ale dobra, czekam w takim razie, żeby tylko to ogarnęli. Widzę, że na razie wszystkie zasoby mam. Czy nie mam? Poczekajcie, jak wygląda sprawa ze stalą? Stali nie mam. Stali nie mam. Zdecydowanie potrzeba produkcji stali i narzędzi. Nie, narzędzi mam, spoko, więc na razie wstrzymuję produkcję narzędzi. Toolsmith na razie wstrzymujemy i potrzebuję produkcję stali. A produkcja stali musi być jeszcze bardziej zwiększona. Gdzie mam tą produkcję stali? Stal, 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 stal. Będzie troszkę zanieczyszczenie większe, ale Steel Smelter potrzebuje piętnastu narzędzi i pięciu desek. Ale mogę tutaj, tylko kurczę, zanieczyszczenie mi urośnie. Trzeba będzie gdzieś w tych rejonach zbudować to, ale znowu tutaj mi dziabnie. Trzeba by to dziabnąć, o, jakoś w taki sposób. A, tylko że ja to się zbuduję koło elektrowni. Kurczę, to jest, wiem, że to jest tymczasowe, ten Space Elevator, ale jednak kurczę, no może gdzieś go tutaj wcisnę. Wiecie co? Wiem, troszkę kombinuję, jak koń po górę. Ja wiem, ale jednak ten Space Elevator bardziej by mi siadł tutaj. W tej lokalizacji. Więc proszę cisnąć tu, bo tutaj byśmy mieli dostęp do chyba lepszej lokalizacji. Tylko potrzeba nam stali. Potrzeba nam stali i tego nie zmienię. I tą stal, wiecie co, chyba sobie zrobię tutaj taką produkcję, tutaj taką ścieżkę. Yy, trzy poletka, kurczę, tylko Ani tak, ani siak. Stal mi potrzebna, a nie mam jak się zbudować tym, bo niestety energii nie wytworzę tyle, bym chciał. Chyba że Glass smelter, steel smelter. A może mi dostarczy tej stali? Ile tej stali potrzeba? czterdzieści i... nie, osiemdziesiąt. Ojej, to jest faktycznie sporo. Dobra, niech zbudują. Zobaczymy, jak się to za-, rozwinie sytuacja. Może jednak te straszaki będą lepsze. Zobaczymy. Mam nadzieję, że mi to jednak zbudują. No tutaj mam tych idle workerów w sam raz. Powinno to ogarnąć. Mam nadzieję, że na tyle ogarną, że faktycznie tutaj zostało dwanaście punktów zielonych. No brakuje mi tych punktów zielonych zdecydowanie, więc na razie muszę się powstrzymać i przygotować się ewentualnie na kolejny atak tego drania. W międzyczasie sprawdźmy, co nam doszło, jeżeli chodzi o tworzenie. Tworzenie i tutaj jedzenia wyszły nowe rzeczy, mianowicie doszły zboże. Tylko pytanie, czy ja tu zboże mogę uprawiać? Z tego, co mi się wydaje, raczej nie. Nie, nie, nie. Więc na zboże nie mam co liczyć w tym rejonie. A jeżeli chodzi o ten rejon, też nie mogę zboże uprawiać, serio. Czyli co, zboże będę musiał dostarczać z głównej bazy? No nie, to jest naprawdę słabe. W takim razie ja lecimy w takim razie do jedynki. Zobaczmy, jak wygląda uprawa zbóż. Czy jestem w stanie gdzieś tu w ogóle uprawiać zboża? Z tych rejonów, co widzę, tutaj raczej nie. Tutaj mamy bawełnę, która de facto, patrząc ile produkcja idzie, sądzę, że tej produkcji nawet nie jest źle, bo patrząc, gdzie jest ta bawełna. Poczekajcie, tu jest gdzieś bawełna. Tutaj mamy szesnaście na szesnaście, czyli tak naprawdę na stek. Jeżeli chodzi o, natomiast o jedzenie, yy, chlebek fajnie byłoby, bo chlebek nam daje dam sporo. Yy, mamy sto trzydzieści dziewięć na trzydzieści pięć, więc można by warzyw zmniejszyć, można by zdecydowanie zmniejszyć ilość herbaty produkowanej, więc wiecie co, faktycznie tak to zrobię, że sobie pozmniejszam na przykład tutaj a, upgrade, a może widzicie to? Mogę gadżety wykorzystywać do irygacji, czyli będę miał zwiększoną produkcję, zwiększoną produkcję tego wszystkiego. Więc zróbmy sobie najpierw tą irygację, zróbmy sobie najpierw ten gadżeciarstwo. Gadżeter to jest piętnaście narzędzi, dziesięć kamienia. Sądzę, że spokojnie mógłbym takie coś tu zrobić, tylko pytanie, czy to coś potrzebuje więcej bonusów? I zobaczymy, jakie ma bonusy. Do energii ma to bonus. Yy, będzie produkcja szybsza. Wiecie co? Chyba nie potrzebuję aż tak dużej produkcji. Więc zbudujmy sobie to w tym miejscu. Niech to produkuje sobie na spokojnie. Tutaj mamy quarry, które powoli, powoli rozbiera nam ten kamień. Oj, patrzcie, powoli idzie. Jest, już widać tą windę. Jak to fajnie się prezentuje ta winda. Zaraz będzie kos-, kosmos tu podbity.
Więc bardzo, bardzo dobrze. Natomiast zróbmy to gadżeciarstwo. To jest raz. Dwa, usuńmy część pól związaną z herbatą, bo na pewno to mógłbym usunąć i zostawić tutaj pola uprawne zboża, bo jeżeli faktycznie... Tylko czekajcie, tutaj też nie mogę, tutaj też nie mogę uprawiać zbóż, ale chamstwo, to się nazywa, to się nazywa naprawdę niefajnie, niefajnie, nie podoba mi się takie rozwiązanie. W takim razie, gdzie my możemy uprawiać zboża? Tu mogę uprawiać na pustyni, tu też mogę uprawiać zboża. Wiecie co? Oni sobie w kulki lecą. Ja wam mówię, oni sobie lecą w kulki, bo oni w tym miejscu każą mi uprawiać zboża. No dobra, skoro tak, skoro wy tego naprawdę chcecie, to zróbmy najpierw tak. Najpierw to zróbmy. Yy, już dawno planowałem wycinkę lepszą, więc tutaj dostawmy, tylko zrobię naokoło, bo żeby to poletko wykorzystać. Natomiast najpierw muszę zwiększyć wycinkę, bo jak widzicie, z deskami jest nieciekawie. Tutaj, proszę, drwala. W trzy dookoła daje mi dodatkowy bonus, o ile pamiętacie, to właśnie tak to się odbywa. I tutaj, w tej lokalizacji postawię sobie studnię, tu sobie postawię pola i tak to rozwiążę, bo naprawdę nieładnie z ich strony, że każą mi uprawiać, no sorry, pszenica na pustyni. Kto to widział? No kto to widział? Udało się, zbudowaliśmy to, zbudowaliśmy to cudeńko, jakie to wielkie, zobaczcie, jak to jest naprawdę potężne i wystające potężnie ponad naszą planetę. Pięknie się to prezentuje i zobaczmy, co tak naprawdę ono potrafi przechowywać, co ono otrzyma. What? Luksusowe jedzenie? No wiecie co? W tym momencie, a nie, przepraszam, to jest ogólnie jedzenie. Jabłka, marchewki, ziemniaki i chleb. Dobra, zwracam honor, jednak jest sens. Czyli naprawdę warto, żeby tutaj nam podlecił, ale patrzcie, ile tego potrzeba. Potrzeba tysiąc sztuk jedzenia. Powiem wam, w tym momencie moje wszystkie nadmiary, czy tutaj mają lądować, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak mam się bronić przed tym diabelstwem, skoro on tak naprawdę faktycznie tysiąc sztuk jedzenia ma musi pochłonąć. No tysiąc sztuk. I pytanie, jak będzie to, czy to będzie wystrzeliwane mu to jedzenie, czy ono, jak to będzie poda- podawane, nie mam ogromnie pojęcia. Natomiast widzę mały problem z tym wszystkim, że ja nie jestem w stanie tego wyrobić w tym momencie. Dlatego też, czy ta gadżeciarnia już powstała? No kurczę, no ruchy! Strasznie się lenią, powiem wam, strasznie się lenią, ale mam nadzieję, że to wystarczy, ta, ta ilość jedzenia, którą będę tu magazynował, bo w tym momencie, patrząc na to, że ja będę miał jakieś nadmiary, nie. Czy ja będę jakieś luksusy? Nie. Ja będę leciał naprawdę na mega, mega minimum.
Dobra, mamy to. Nasze pierwsze zboże wyrosło, pierwsze zboże, które możemy uprawiać. Bardzo fajnie, że mamy już bonus związany z drogą, yy, znaczy z domem tutaj. I oczywiście kolejne poletko postawię jeszcze tutaj, ale na, z tym to spokojnie. Najpierw ogarnijmy to, co nam daje zboże, czyli młyny. Młyny, czy mogę tu postawić młyn? Mogę i to jest bardzo fajnie, mogę tutaj w tym lokalizacji postawić, a że tutaj by, by jest bonus z elektrowni i dlatego i dla piekarni, to piekarnia, patrzcie, piekarnia generuje nam zanieczyszczenie. Trzeba będzie to jakoś postawić tak, żeby zanieczyszczenie nie kolidowało z tym wszystkim. Więc wiecie co, tak sądzę, że można by tu postawić tylko tak, żeby się dostać później do tych kolosów, to nie chcę tam się pakować zbytnio z tym wszystkim. Sądzę, że można by tą elektrownię, znaczy elektrownię, tą piekarnię postawić nawet chyba w tym miejscu, jak stoimy teraz. Tu by postawiła elektrownia, no ale właśnie. To bardziej inaczej bym to zrobił, czyli tutaj dać obejście w taki sposób. Tu dać elektrownię. Hmm. Hmm. Jakbym tu postawił elektrownię, to zrobić z tej podejście i z tej... Dobra, już mam pomysł. Czyli tutaj daję elektrownię w to miejsce. Znaczy elektrownia tak czy siak nie będzie nam produkowała prądu, więc tutaj się nie muszę tym przejmować. Natomiast chcę w-, zacząć produkować młyn, na młynie tutaj pie jedzenie. Czyli tak, z tej strony będzie młyn. Czy z tej? Z tej postawić, a piekarnia ma zanieczyszczenie w taki sposób. To wiecie co? Tutaj piekarnię postawię faktycznie w tym miejscu, a tu postawię młyn. I idealnie się będzie prezentować, tak sądzę. Nieważne, z której strony ustawię, tak się ustawia pod jeden, pod jeden kierunek, więc niech będzie, ustawi się już o, w taki sposób tutaj. Dobra, i będzie nam przetwarzało takim to sposobem. Elektrownia nie będzie wytwarzała sama w sobie prądu, więc tu nie ma problemu dlatego, ale tutaj potrzebuję troszkę narzędzi, a tych narzędzi normalnie nie dostanę, więc trzeba będzie raczej dowieść stąd narzędzi, bo tych narzędzi już mam trzynaście tutaj, no i tutaj kolejny sobie przetwarzam, więc spoko. Tylko pytanie, czy ty jesteś idle? Nie, ty nie jesteś idle. Idle, czyli statek bezczynny. jedenaście na trzydzieści szkło, a ten drugi tutaj nie ma nic, więc idealnie by stąd zabrać go. Proszę stąd dostarczyć i będziemy mieć teraz narzędzie. Kurczę, jak z tym jedzeniem stoimy? jedenaście, sto sześćdziesiąt osiem. Fajnie byłoby, gdyby faktycznie jak on by widzi, widzi, że tu jest winda, tu jest jedzenie, to fajnie jakby było tutaj podleciał. Czyli to byłoby dla nas dużo, ale niestety nie liczę się z tym, że on nas tak łatwo, miło potraktuje, że on raczej poleci sobie, gdzie on sobie będzie chciał, a nie gdzie my sobie tego życzymy.
Teraz tak patrzę, jest ta gadżeciarnia. Ona tutaj niby wymaga prądu, zaraz to dostarczyłem pewnie, tylko brakuje nam ludzi jeszcze. Ale chyba już apartamenty mogę rozwijać, prawda? Zobaczmy, co potrzebuję do apartamenty. Cztery szkła i cztery żelaza. O, idealnie. W takim razie rozwijmy trochę to. Czy razie pytanie, czy ja tutaj potrzebuję idle workerów? No, może bym jeden puścił upgrade, tak minimalnie, oni to rozwiną, ale co mnie bardziej by zaciekawiło, że oni tu potrzebują elektroniki, słuchajcie, to nie jest takie proste, ja mam narzędzie, super, mam yy, elektrownię, ale elektroniki to ja już tutaj tak łatwo nie mam, więc wiecie co, trzeba lecieć tutaj do planety trzy, bo tylko tutaj widziałem tą elektronikę, tą elektronikę widziałem, w sumie dokładnie widziałem ją gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj widziałem. Tu? Nie, tutaj. Tu jest ta elektronika i muszę to wydobyć, a żeby to wydobyć, ja potrzebuję tutaj drogi dojścia, czyli winda. Winda, którą bym... Yy, tylko tak, to nie jest winda, staniu. Tak, to jest winda. Windą, którą mogę ustawić w sumie, mógłbym ustawić ją... A, ustawmy ją tutaj i tutaj będzie wchodzić i tutaj będzie eksploracja, chyba że ja tego tak nie zbuduję. Źle. Ja tego tak nie zbuduję, bo tu jest za mało miejsca, więc ja będę musiał jeden z tych domków jednak eksmitować. Nie to, co chciałem. Eksmitować z tego względu, że tutaj ten domek nam nie utrzyma tego, jakbym chciał. Chyba że zrobię jeszcze inaczej, mianowicie tą windę, windę. Windę postawię sobie tutaj. Wydobycie będzie z, z, te, z tego, z tej lokalizacji szło, bo y, jednak trzeba to. To jest elektronika? Tak, jeden elektroniki, możemy wydobywać elektronikę za pomocą właśnie tego, czyli potrzebuję, kurczę, też potrzebuję stal i szkło. Wszystko drogie. Powiem wam, strasznie to wszystko jest drogie. Ten wieloryb gdzieś się tam kręci w oddali. Ja patrząc po tym, ile mam jedzenia, no jest to jakoś zadowalająco, no ale to nie jest ta liczba, którą ja bym oczekiwał. No kurczę, ten wieloryb będzie się na nas patrzył. Ja coś czuję, że będzie trzeba jednak z nim powalczyć troszkę ostrzej, że to nie będzie takie fajne, przyjemne i w ogóle i w szczególe. Natomiast tak, zostawiam sobie tutaj windy i zobaczę to naprawdę, chcę zobaczyć, jak te windy działają. Tysiąc jedzenia to nie jest wcale tak mało. To jest naprawdę potężna liczba, jaką musielibyśmy dostarczyć mu, a ja tego nie widzę, zupełnie nie widzę, że jestem w stanie mu to dostarczyć. Zwłaszcza patrząc, że na to, że ta produkcja na razie, na tym, na chwilę obecnej, no jest bardzo, bardzo, ale to bardzo uboga. Dobra, narzędzie, czekam na narzędzia, niech to nam dostarczą narzędzia. Na razie idle workerów widzę, mamy tyle co nic tak naprawdę. I ten apartament w tym momencie wygląda pięknie w taki sposób. Bardzo mi się to podoba. No patrzcie, już naprawdę ma fajny udźwig i na przykład ten upgrade, no to cztery szkła, cztery, cztery tego belek żelaznych, stalowych, to wcale nie jest tak drogo i naprawdę to pozwoli nam troszkę się podbić. Natomiast no ewentualnie ewidentnie mamy overpopulation i Patrząc ja po jakości, jaką życie, życie mamy, na razie nie jest źle, choć niektóre w kuchni chyba najbardziej ma, marudzą, no ale to kuchnię to wiadomo, bo tam jest mocne zanieczyszczenie, no ale niestety tak to już tu jest, niestety to jest, się z tym wiąże. Dobra, póki co tu oczywiście pauzujemy, żeby nic tutaj, yy, Island is slightly overpopulated, ok. Yy, szybciej będą yy, nam spadać, a czy na tej planecie będą? O, proszę bardzo, czyli oni tutaj są niezadowoleni z życia. No i teraz pytanie, czy tutaj są w stanie mi to w końcu zbudować? Mają wszystko. Mają naprawdę wszystko, żeby mi to zbudować. Tylko pytanie, czy oni się tego podejmą? No właśnie, czy oni się tego podejmą? Pierwsza mąka zrobiona, pierwsza mąka jest, pierwszy młyn już stoi, mieli nam zboże. W końcu pierwsza mąka, mąka jest przetwarzana bardzo dobrze. Bardzo się cieszę, że to jest zrobione, bo jakby nie było, oni tutaj najbardziej chyba głodują, z tego co patrzyłem. Jest to dla mnie niepocieszające, jednakże no niestety, tak to już jest z tym. Ale słuchajcie, już mamy apartamenty, apartamenty, które będziemy mogli tutaj rozwijać. Natomiast ciągle czekam na piekarnię. Okej, jest już piekarnia, potrzebuję wody i yy, mąki. Będzie to fajnie przetwarzało. Mam nadzieję, że tutaj jest problem z jedzeniem. Nie powinien się już tak pojawiać jak do tej pory. Już powinno być to lepiej usystematyzowane. I najlepsze jest to, że chleb daje nam lepszy poziom zadowolenia niż warzywa i owoce, więc to jest ogólnie bardzo, bardzo, bardzo fajne. Natomiast tutaj muszę jeszcze jedno poletko dostawić, ale żeby to dostawić, najpierw muszę oczywiście porobić tutaj ścieżki, dróżki i tym podobne bajery. Dobra, czyli zróbmy apartamenty, no może na razie nie. Zbudujmy na razie zwykłe zabudowy, żeby tutaj już zrobić ten, to combo, które chcę i ostatnie poletko, bo trzeba nam po prostu ludzi, potrzeba nam ludzi do obsłużenia tego wszystkiego, a nie jest to wszystko takie wbrew pozorom proste, tanie i ekonomiczne, jakby się wydawało. Jestem ogólnie niezadowolony z tego, jak to wszystko rozegrałem do tej pory, bo po, patrząc po tym, ile produkuję wszystkiego, gdzie mam jakie problemy, okej, no to spoko, mam sporo drewna teraz, fajnie mogę to przetwarzać, jednakże jest to naprawdę uciążliwe. Uciążliwe jest to, że ciągle mam problem z jedzeniem, no i faktycznie ta winda pożera mi ogromne ilości jedzenia. Spoko, fajnie, że mam to jedzenie i może mi się uda coś uzbierać, no ale zwróćcie uwagę, że to jest tysiąc sztuk jedzenia. Czy jest lepsza metoda na rozwinięcie? Czy jest lepsza metoda na pozbycie się tego wieloryba? Może się dowiem na tej planecie drugiej, ale póki co nic tutaj ciekawego nie, zna nie, nie znalazłem. Na razie tutaj opływam ten teren i będę szukał tak naprawdę. Może bym się podjął w końcu zrobienia statku kolonizacyjnego. dwadzieścia drewna. Ok, mamy White above, white below. Yushiba has discovered new island. Ok.
Jest pokryty śniegiem, o proszę. Yy, mamy aurę nocy, czyli mamy tutaj typowy biom już zimowy. Yy, czyli podstawowe jedzenie rośnie tutaj. Yy, będą musieli pipy ubrać, dodatkowo jakieś ubranie mieć, czyli na pustyni musimy mieć jeden typ ubrania, a na yy, tutaj na tym biomie zimowym inny jeszcze typ ubrania. Kurczę, no to powiem wam, robi się ciekawie, zwłaszcza że tutaj mamy technologię Ancient Ruin, którą chciałbym poznać. Chciałbym tą technologię poznać, ale zanim to oczywiście pewnie będzie mi dane, no to jeszcze troszkę zajdzie. Póki co chcę dowiedzieć się, co to jest za działko. Gdzieś tutaj w tych rejonach, tutaj gdzieś to widziałem. No i teraz nie znajdę, na złość teraz tego nie znajdę. Okej, jak tutaj jest z tą budową? No brakuje mi stali i szkła. Fajnie, wiedziałem, że mi czegoś brakuje, czyli z... i tu jest ropa. Tu jest ropa, spoko, tylko na razie z tej ropy to, to tak wykorzystuję tej ropy, że prawie wcale. Więc na razie sobie darowałem, ale dobra, budujmy ten statek, narzędzia mam, wszystko mam, czyli ten statek kolonizacyjny zaraz będzie i chyba ta kolonia gdzieś, poczekajcie, a może to było gdzieś tutaj? No już się pogubiłem, szczerze powiem, chyba że to było tutaj, nie tutaj, tutaj też nie tutaj. Wiecie co, muszę odsłonić zdecydowanie cały ten obszar, żeby się zorientować, gdzie to diabelstwo było. A, to tutaj było, więc ten teren chcę skolonizować, zobaczyć, co to jest. Wieloryb wybiera się, ale na planetę numer jeden. Czyli może wieża faktycznie go przyciąga. Jest może szansa, że przetrwamy ten atak. To byłoby dosyć imponujące dla mnie, że jesteśmy w stanie panować nad tym, gdzie wieloryb uderzy. Jestem w stanie yy, przygotować się na to? Sądzę, że tak. Natomiast dla mnie jest bardzo cenna informacja, bo jeżeli faktycznie ten wieloryb będzie cały czas na jedynkę płynął, to może nie będę musiał go przygotować na innych planetach mu jedzenia. Może jest taka metoda, ale nie wiem. Będę sprawdzał tak naprawdę, jak to wyjdzie z biegiem czasu. Póki co na jedynce yy, zbudowane zwierza, a na trójce już także kończą budować. Nie, już skończyliśmy budować, ale z jedzeniem jest tutaj o wiele, wiele gorzej. Póki co wieża się prezentuje równie okazale jak i na jedynce. I słuchajcie, chwila prawdy, chwila prawdy nastała. Mamy sześćset na tysiąc jednostek jedzenia. Wieloryb uderza i uderza i pytanie, jak on to ogarnie. Czy zgarnie naszą wieżę? Czy będzie zadowolony? Czy jednak to będzie za mało? To jest dla mnie zagadka. Wieloryb podlatuje pod wieżę. Zobaczymy. A paszczę rozdziawia już, poże, będzie zaraz pożerał. Czy to zostanie wystrzelone? Jestem gromnie ciekaw, jak to będzie przedstawione. Mam nadzieję, że nie zniszczy mi nic z planety. Weźmiesz? Weźmiesz coś?
Wziąłeś? Jak to wygląda? Poleciałeś? Nie zniszczyłeś. Okej. Chyba zadowolony. Czy został nakarmiony? Pytanie. Zobaczmy. Yy, wziął ładunek, ale... Wow, nie bierze wszystkiego! Jakie zarąbi... Dla mnie świetna informacja. Słuchajcie, dla mnie świetna informacja. Nie bierze wszystkiego, więc my możemy napakować tutaj... Tam było sześćset, siedemset, czyli on ile bierze? Poczekajcie, czterysta? Około czterysta jednostek jedzenia on bierze. A, to dobrze. To teraz już wiemy, na czym stoimy, słuchajcie. Wiemy, na czym stoimy, wiemy, jak to wygląda. Bardzo mi się z, z tego bardzo cieszę, że tak to ta sytuacja tak wygląda. Natomiast zdecydowanie widzę, że będzie ogromnie, ogromnie tutaj dużo roboty z tym wszystkim, żeby utrzymać ten poziom na właściwym, właściwie ten poziom. Zobaczmy, jak te farmy z chlebem. Czy ten chleb już jest produkowany? Jest produkowany. I zobaczmy, jak ten chlebek. No jest jed-, cała jedna sztuka, słuchajcie, cała jedna sztuka. Mam osiemnaście sztuk zboża, trzy sztuki mąki, dwa chlebki. No to powiem wam, porywać to naprawdę mnie nie porywa, ale widzę, że będę musiał chyba więcej tych młynów nastawić, żeby faktycznie to produkowało się. Natomiast to miało się nie tutaj nic nie produkować. Tutaj chcę, żeby szybciej nam się tworzyło. Nie, to się tworzy nawet sympatycznie szybko, tylko musi być dostęp do surowców. Dla mnie to, co dzisiaj się dowiedziałem na temat wieloryba, na temat tych wież, czyli pierwszy raz nakarmiłem wieloryba za pomocą paśnika, można by powiedzieć. Tak, moje, może mojej wieży. I to, co się dowiedziałem na temat chleba, na temat tych wszystkich zasobów, to mnie już urządza do tego stopnia, że już chyba jest lepiej. Natomiast wiem teraz, że mógłbym to wszystko rozegrać lepiej. Jeszcze lepiej, bardziej efektywniej, bardziej wydajnie. Wiem, że tutaj jest przede mną jeszcze dużo pracy. Ja na razie to sobie to podkrywam, pod, po, popływam sobie i zobaczę, co jeszcze tutaj jest skryte. Natomiast jeżeli Wam się odcinek podobał, ja zapraszam Was oczywiście do kolejnych odcinków. Zapraszam Was do łapkowania, do subskrypcji i do polecania. Jeżeli Wam się podobało to, że nakarmiliśmy dzisiaj wieloryba, załapkujcie, aby widzia, żebym widział to wieloryb i żeby nam częściej e, tak nie latał. Może teraz jak będzie najedzony, to może będzie szczęśliwszy i tak rzadziej będzie przylatywał. Bardzo bym na to liczył. Natomiast no, to jest y, błogie marzenie. Czy zostanie spełnione, to się przekonacie o tym, jak przyjdziecie kolejny na kolejny odcinek. Natomiast za dziś Wam ogromnie jeszcze raz dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam w staniu. Hej, hej.